Witajcie, tutaj Let's Play, co w Minecrafcie piszczy, znowu tylko ja, Kaszub. E, dowiedziałem się też, co się stało z Privim, a w tym odcinku pokażę wam to, co zbudowałem pod waszą nieobecność. Już możecie się, no, napatrzeć. Więc najpierw pojedziemy, e, przejedziemy się kolejką. Wytłumaczę wam, co się stało z Privim. Czyli taki mostek zrobiłem. Pomyślałem, żeby nie robić tam kolejki, bo to za dużo roboty. Wolałbym przeciągnąć kolejkę tam i zrobić bardzo długą kolejkę w tamtym kierunku, bo tam coś takiego widzę, taką fajną wyspę. Tam fajnie byłoby mieć zamek. A jeszcze tam pójdę i zobaczę. E, tak, e, zrobiłem te wszystkie boostery. Tam już zacząłem kopać, żeby zrobić kolejkę, ale nie o tym w dzisiejszym odcinku. I jedziemy. Tak, Privy jednak nie pojechał do Austrii, lecz do Włoch, wprowadził mnie w błąd. E, no i stało mu się coś w rękę, a mianowicie w całe ciało. Spadł z klifu, dziesięć metrów turlał się, a pięć metrów leciał na kamień, głaz. No super, na głaz i ma połamaną rękę w kilku tam miejscach, kilka złamań otwartych. No, niemiłe przeżycie, zwłaszcza że miał już jeździć na nartach. E, tak, tutaj mam e, takie te lochy, czy coś takiego. Tam będą lochy, e, jak w os-, ostatnim odcinku mówiłem. E, tutaj budowałem tą wieżę. Tam, tam można wejść łódką, w-, wpłynąć. Tyle niestety łódka została u góry. Się trochę zbugowała, czy... No tak, przez drabinkę. Muszę usunąć. Wszystko będzie dobrze. No, dobrze. E, wieża jest jeszcze niedokończona. Z wieży możemy zobaczyć to, co jest tam. To zaraz wam pokażę. I zbudowałem armatę, tylko potrzebuję jeszcze mm, bloczki T N T. Po nie wybiorę się w następnym odcinku. Mm, nie wiem, czy w następnym, w którymś z kolei. Dobra, my idziemy na dół. E, I tak, e, pokażę wam tam to. W dzisiejszym odcinku nie będę budował, tylko pokażę, pokażę, co zbudowałem pod waszą nieobecność. Tu mam tu zamiar zbudować takie małe miasto, takie jakby królestwo. Tam będzie taki mały zamek, znaczy jeszcze jedna wieża. I tak tutaj domek, jeszcze go nie dopracowałem. Tu taki ładny obraz mi wyszedł, taki kung fu fighting. Yy, tu zrobię, żeby to wyglądało jak prawdziwy domek. Tu taką fontannę na szybko, tam na dole, yy, właśnie, yy, z-, na serwerze nie można wejść do netheru. Tutaj postaram się wejść do netheru i zebrać jak najwięcej surowców, żeby gdy wróci Privy, to będziemy mogli je wykorzystać. No. E, tutaj zbuduję Łaźnie. Już mam nawet projekt. Tutaj będę składował drewno. To jeszcze przerobię. Takie latarnie. Ładne. I tutaj bardzo dużo, dużo mi się właśnie spełnuje potworków, ale nie o tym teraz mowa. Yy, no to już dobiegł koniec tego odcinka i yy, żegnam się z wami. W następnym odcinku postaram się dobudować tamtą bazę i wybrać się do Netheru. Yy, w Netherze pozbieram jak najwięcej glowstone'a, netherracka i tam jakichś soul sandów, nie wiem co tam jest, wszystkiego czego się da. No, to na tyle. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTube i cześć.